Dobra, przepraszam, jeszcze raz mówię. Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Bardzo dziękuję, że ktoś napisał, że mój content mojego kanału, wspaniałego, że przespaniałego kanału, jak ja sam sądzę, ale nie wiem, czy wy tak sądzicie, cieszy go bardzo, więc dziękuję i ciebie pozdrawiam oczywiście. Może wam pokażę, jeśli kogoś, jak ktoś kupił na przykład słuchawki bardzo dobre JBL, na przykład za 400 zł w cenie flipa, więc nie martwcie się, możecie mieć głośnik, tylko troszeczkę słabszy, no może porównywalną mocą te głośnika z telefonu. Słuchawki są Bluetooth, zobaczcie. Tylko nie chcę, bo ta lampka miga i mnie to denerwuje i mają teraz słabą baterię. Są podłączone do telefonu mojego kolegi, kupi tego Tokyo Drift oczywiście musimy włączyć. Na maksa włączamy muzykę, włącz Tokyo Drift. I zobaczcie na mój głośnik, tak. To są takie membrany, o. Membrany.
Jest tak cicho, no to jest ze słuchawki.
Widzicie, jaki macie fajny głośnik za 400 zł. Bardzo wam polecam.
Jeszcze jak go nie chcecie nosić, to sobie możecie po prostu założyć, ale na maksa piosence nie polecam, bo to boli.
Dobra. Mamy tutaj stereo, na przykład dwa głośniki, dźwięk 360, ale zobaczcie, membrany pasywne, bardzo ładnie.
Ładne. Na tej membramie możecie obsługiwać, na przykład schować piosenkę.
Czekaj.
O, podgłośnimy się trochę.
Podgłośnij. Na maksa? Jest włączone? Dobra, nic nie włączę innego. Zobaczcie, jaki macie fajny głośnik za 400 zł. No to może w swojej półce cenowej to jest chyba najgorszy głośnik. Nawet go rozwali Tracer. Zobaczcie, rozwali go nawet oto ten głośniczek. Go może nawet rozwalić jednym ciosem niestety. Ale to jest bardzo smutne, ponieważ głośnik za 400 zł nie może dać sobie rady z tym. Ale wiem, że to są słuchawki, żeby ktoś nie napisał, że to, że wiecie.
A w ogóle ten jeszcze plus ma tutaj ten metal jest obciążony.
Dobra. Daj, daj, daj.
Się rozładował.
Zobaczcie. Jeśli naprawdę wiem, bo zaraz ktoś napisze, czemu porównuję, mówisz na słuchawki głośnik. Wiem, że to nie jest głośnik, tylko jak to na przykład taki poradnik głupi poradnik, taka seria będzie się nazywała. Wiem, że już skąd ktoś może ktoś znać, ale jak ktoś nie zna, to dobrze, więc dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, skorzystajcie z tego lifehacku, jak nie macie głośniki. Nie wiem, czy to działa na takich. Nie przerywaj muzyki, żeby mi się moje słuchawki są zepsute. Może takich nawet fabrycznych słuchawkach, ale nie wiem, jakie one mają głośność, więc dziękuję za oglądanie, cześć, do widzenia.